Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dostałem sygnał, że możemy rozpoczynać dzisiejszą Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. Witam Państwa bardzo serdecznie. Tych Państwa, którzy uczestniczą w sposób tradycyjny na sali obrad, jeżeli chodzi o, o wszystkich obecnych. Również witam wszystkich Państwa, tych, którzy przyglądają się naszym obradom za pomocą internetu. Witam wszystkich. Szanowni Państwo, żebyśmy mogli przejść do przyjęcia porządku i do przeprowadzenia dzisiejszej komisji, proszę Państwa radnych, członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji o potwierdzenie swojej obecności przez wciśnięcie odpowiedniego przycisku na swoim urządzeniu. Dziękuję bardzo. Miło mi jest Państwa poinformować, iż mamy stuprocentową obecność Państwa radnych na dzisiejszej komisji. Szanowni Państwo, radni, członkowie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, zapewne wszyscy zapozna-, zapoznaliśmy się z dzisiejszym porządkiem obrad, więc bezpośrednio przejdę do głosowania. Proszę Państwa, kto z Państwa członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji uczestniczących w dzisiejszym posiedzeniu jest za zaproponowanym porządkiem obrad? Poproszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Jednogłośnie przyjęliśmy porządek obrad na dzisiejsze posiedzenie. W tej chwili przejdziemy, Szanowni Państwo, do punktu drugiego. Natomiast punkt drugi to jest przyjęcie protokołu numer trzydzieści trzy z posiedzenia Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Płocka z osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli nie ma zgłoszeń Państwa radnych do protokołu, bardzo bym Państwa prosił o głosowanie. Kto z Państwa radnych, członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji jest za przyjęciem protokołu numer trzydzieści trzy z posiedzenia Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Płocka z osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Dziękuję bardzo. Przyjęliśmy jednogłośnie protokół numer trzydzieści trzy. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu. Kolejny punkt na dziś przygotowany to omówienie projektów uchwał, które pojawią się na najbliższej sesji Rady Miasta Płocka. Chciałbym powiedzieć, że Lwia część, w zasadzie wszystkie te skargi i petycje były rozpatrywane na komisjach wcześniejszych. Dziś przyjmujemy przygotowane, tudzież nie przyjmujemy przygotowane projekty uchwał. I pierwsza z nich to sprawa skargi z dnia trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na dyrektora Miejskiego Zarządu Dróg w Płocku. Druk numer pięćset pięćdziesiąt osiem, z którym mieliśmy oczywiście okazję zapoznać się przed komisją, więc na tym końcowym etapie dyskusji nad tym projektem, czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Jeżeli, Szanowni Państwo, nie, pan mecenas, tudzież inne osoby związane z tym projektem też nie widzę. Dziękuję bardzo, zatem bezpośrednio przejdę do głosowania. Szanowni Państwo, radni członkowie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, kto z Państwa jest za pozytywną opinią dla druku numer pięćset pięćdziesiąt osiem? Kto z Państwa wstrzymał się od głosu? Kto jest przeciw? Szanowni Państwo, jednogłośnie, tak jednogłośnie wyraziliśmy pozytywną opinię dla druku numer pięćset pięćdziesiąt osiem. Dziękuję bardzo. Punkt drugi w projektach uchwał przygotowanych na dzisiejszą komisję to również skarga z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego <clears throat> roku na dyrektora Miejskiego Zarządu Dróg w Płocku, druk numer pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Podobna sytuacja, sprawą zajmowaliśmy się na wcześniejszych komisjach. Mogliśmy z drukiem zapoznać się zdecydowanie wcześniej, więc jeżeli nie ma żadnych zgłoszeń i uwag i chęci zabrania głosu, to proponuję przejść bezpośrednio do głosowania. Kto z Państwa radnych członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji jest za pozytywną opinią dla druku numer pięćset pięćdziesiąt dziewięć? Dziękuję bardzo, dalej nie pytam, bo już widzę, jednogłośnie przyjęliśmy pozytywną opinię dla druku numer pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Szanowni Państwo, w tej chwili przejdziemy do trzeciego punktu w projektach uchwał. Rozpatrzenie petycji z dnia szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego chyba roku w, przedmioto, w przedmiocie przeniesienia przystanku autobusowego, druk numer pięćset sześćdziesiąt. Każdy z nas miał możliwość przy patrzeniu się temu drukowi numer pięćset sześćdziesiąt. Jeżeli są jakieś pytania na tym etapie dyskusji, to zapraszam. Jeżeli nie, to proponuję przegłosowanie. Więc zapytam, kto z Państwa radnych członków <clears throat> Komisji Skarg, Wniosków i Petycji jest za pozytywną opinią dla druku numer pięćset sześćdziesiąt.
Dziękuję bardzo. Po raz kolejny jednogłośnie przyjęliśmy pozytywną opinię dla druku numer pięćset sześćdziesiąt i przechodzimy do punktu czwartego i ostatniego, jeżeli chodzi o zaproponowane projekty uchwał przed najbliższą sesją Rady Miasta Płocka. Zatem teraz rozpatrzenie petycji z dnia dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku złożonej w interesie publicznym numer pięćset sześćdziesiąt jeden druk. Jeżeli nie ma pytań, zgłoszeń, uwag i nikt nie jest zainteresowany zabraniem głosu w tej sprawie, my mieliśmy okazję oczywiście zapoznać się wcześniej z zaproponowanym drukiem, więc zadam pytanie, kto z Państwa radnych członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji jest za pozytywną opinią dla druku numer pięćset sześćdziesiąt jeden. Kto z Państwa radnych wstrzymuje się od głosu, kto jest przeciwny? E, jeszcze chwilkę damy, bo pracujemy dalej w trybie hybrydowym. E, tak, dziękuję. E, po raz kolejny jednogłośnie przyjęliśmy pozytywną opinię dla druku numer pięćset, dla druku numer pięćset sześćdziesiąt jeden, tak? Tak, jeszcze, a nie, to był druk. Momencik, momencik. Dobrze mówię, dobrze. Dziękuję serdecznie. Przyjęliśmy pozytywną opinię dla wszystkich druków przygotowanych przed najbliższą sesją Rady Miasta Płocka. Teraz przejdę, jeśli Państwo pozwolą, do punktu czwartego w normalnym trybie porządku obrad. Jest to petycja złożona w imieniu mieszkańców dnia dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, która wpłynęła do Urzędu Miasta Płocka w dniu dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pod nazwą Stop segregacji sanitarnej. Zaczynamy dziś omawianie tego punktu i tej kwestii, tego obszaru. Zatem zadam pytanie, czy ktoś z Państwa radnych na tym etapie dyskusji chciałby zabrać głos. Jeżeli nie, to czy ktoś z Państwa obecnych na sali? Jeżeli nie, to czy mamy zgłoszenia telefoniczne? Jeżeli nie mamy takowych zgłoszeń, to może przejdę bezpośrednio, jeżeli Państwo pozwolą, do punktu piątego, a punkt piąty to omówienie korespondencji. Mam pewność, że Państwo odczytali pismo kierowane przez przewodniczącego Rady, pana Artura Jaroszewskiego, do nas wszystkich. To pismo ogólne, więc pozwólcie Państwo, że nie będę odczytywał w tej kwestii <clears throat> tego pisma, mając na uwadze, tak jak powiedziałem, to, że wcześniej się z nim zapoznaliśmy. Przechodzę do punktu szóstego. Jeżeli nie ma żadnych zgłoszeń, pytań, uwag do punktu piątego. Punkt szósty to sprawy różne i organizacyjne. Jeżeli Państwo pozwolą, to zacznę.
Informuję Państwa, że zbliżamy się do okresu, kiedy to mamy w zasadzie wszystkie projekty uchwał, które powinniśmy przed okresem wakacyjnym przegłosować, mamy w tej chwili przegłosowane i sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy przerwę lipcową. Najbliższe nasze posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji planowane jest na dzień siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na godzinę piętnastą trzydzieści. Myślę, że to jest dość optymistyczna wiadomość. Natomiast pytanie w tym punkcie, czy Państwo radni, pan mecenas, czy osoby związane z naszą komisją chciałyby zabrać głos. Jeżeli nie, to pozwólcie Państwo, że przejdę do punktu siódmego, a punkt siódmy to zakończenie posiedzenia. Bardzo wszystkim dziękuję za ostatnie przedwakacyjne posiedzenie komisji. Dziękuję za to, że mogliśmy dziś przyjąć wszystkie niezbędne przygotowane projekty uchwał i wychodzimy tak naprawdę na czysto, jeżeli chodzi na pierwszą powakacyjną Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. Dziękuję Państwu bardzo i życzę bezpiecznych, zdrowych i pogodnych wakacji.